Witajcie, Ancemony. Eee, mam do was taką sprawę. Eee, trochę nad tym myślałem eee, i zapowiadałem, że zapowiadałem, że, że stream, e, że kilka miesięcy musicie poczekać i że stream będzie lepszy. E, no i chciałem wam e, coś powiedzieć, bo mm, na przestrzeni grudnia i stycznia miałem coś takiego, że e, wiem, że się słabo, słabo czułem, że z psychiką było trochę, trochę siadała i tak dalej. E, I, i, i nie wiem, dawałem sobie wtedy wejść na głowę jakoś, tak, tak przynajmniej, przynajmniej sobie myślałem. Znaczy, no, no dawałem, dawałem sobie i bardzo, bardzo łatwo dawałem się wyprowadzić z równowagi e, i tak dalej, i tak dalej. E, I no i w pewnym momencie jakby odczułem, że niektórzy z was, bo nie mówię, że wszyscy, no bo ja wiem, że niektóre osoby pisały do mnie, czy wszystko się, czy wszystko jest okej, czy wszystko w porządku. Natomiast niektóre osoby z was jakby czułem, że, że patrzą na mnie z góry. I dzisiaj chciałem tym oso- osobom zadać jedno pytanie. Jedno bardzo ważne pytanie dla, dla wszystkich osób, które tutaj na mnie patrzyły z góry przez, przez tyle miesięcy. No i co teraz, skurwysyny? No, także musiałem ten, musiałem zrobić taki wstęp. Siema wszystkim. Kurde, aż mi tutaj się... <laughs> No, ale zapowiadałem, że, zapowiadałem, że ten, że, że live wejdą na wyższy poziom, moi drodzy. I według mnie to może zajebiście ożywić w ogóle live'y. Dlaczego? Ponieważ mogę tutaj, o, mogę tak chodzić. Na przykład jak mi coś wkurwi, to się mogę obrócić. A mogę wam pokazać, o, że mam taką deseczkę fajną znowu. <laughs> Siema. Co tam, Ancemony? Wszystko git? Ty, mogę normalnie sobie stać. Mogę na przykład powiedzieć, yy, słuchaj, co tam, co tam się dzieje, proszę pana? Coś podać? Coś podać? Jakiegoś drinka można zaproponować panu? Yy, tutaj, co, co tam, co tam mogę panu powiedzieć na przykład, nie wiem. Yy. Mamy tutaj do wyboru, yy, proszę pana, na przykład Tequila Sunrise. Nie wiem, czy panu będzie odpowiadała. Yy, tutaj Long Island, tutaj whisky sour. Oczywiście Jagerbombę również tutaj serwujemy, proszę się uspokoić, także wszystko, tylko pan będzie chciał, możemy, możemy zaoferować. E, ja dalej będę patrzył na ciebie z góry. O, tyle mam dla ciebie. Ekran ci odbija? No wiem. A tu nic nie ma. A patrz, poczekajcie. Mogę sobie coś tu napisać na przykład? I będziecie to widzieć, czy nie? Yy.
O, nie widać chyba, nie? No mi się wydaje, że nie widać. Czcionka. Nie widać, nie? Srać mi się chce. Widać? No, jakby, jakby to jeszcze większe było, nie? Czekajcie, może w Paincie.
Ej, nie ma keczupu?
Słucham. Jest.
Gdzie?
No, gdzieś tam w tym.
W lodówce?
Mhm.
Na pewno?
Na pewno. Nie widać? To jest taki ba- ten. Tajna wiadomość. Cychy, cy. O, teraz widać, nie? Widzicie, jakiego macie zabawnego streamera? Ja pierdzielę, normalnie wam powiem, że... Czekajcie, jeszcze raz. Ej, no nie. Czekajcie. O. Srać mi się chce. Elegancko, nie? Sieman Symony, co tam słychać? Mm, taką, taką przerwę będę robił, nie? Albo takie, takie hidden message. To, co mówię... Żart. Git? O, to co mówię, żart. I teraz, teraz o. Polskie śmiecie, co wy wiecie, jeszcze mogę napisać na przykład. Jak na V P Live mogę, wiecie, dookoła tutaj latać. I wiecie, i mówić wow, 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 okej. I jak tu wchodzę, aha, tu wszystkich zabijam. Mhm. Yy, chcesz mnie zabić? No to lepiej użyj kija. Aha. Tak. Właśnie tutaj mój ziomek, sprawdzaj. Bo jak skończę z tobą, to prawdziwa eutanazja. Aha, dobra. I powiem ci prosto z głowy. Jebać takie pierdoły jak ty. Aha. I twojego kumpla też. Bo wygląda jak wieprz. To jest y, żaden fat shaming. Po prostu jebać cię i wszystkich na twojej dzielni. Jak chodzisz, y, musisz trochę kamerę w prawo przekręcać, bo cię ucina. Patrz. Dla widza. I tutaj taka pani tu też jest. No hej, koleżanko, sama jesteś? E, tutaj patrz, y, to jest y, komputer mój, biureczko nowe. To są, to są tysiąc sto pięćdziesiąt moich widzów. Zauważyłem, że tak stoisz i nie, i nie wiesz co zrobić, no to możemy się zapoznać. Coca-Colkę, Malboraska, koleżanko. Blędzioj! Ale powiem wam, moi drodzy, że dzisiaj poćwiczyłem z samego rana. Ogólnie jestem ostatnio w zajebistej formie, wam powiem. I nigdy nie miałem lepszego brzucha, kurwa.